W tegorocznym konkursie ekologicznym pod hasłem Przyjaciel Przyrody wzięli udział uczniowie z 5 szkół. Trzeba było znać się trochę na segregacji śmieci, trochę na bocianach i na kwiatach.
Przede wszystkim zależy nam na popularyzacji ochrony środowiska, na dbałości o nasze najbliższe otoczenie. Dzieci uczyły się sortować w odpowiedni sposób śmieci.
W tym roku wzięłyśmy pod lupę bociana i na przykład będzie pytanie, dokąd odlatują bociany, ale w ten sposób, że będą musiały zaznaczyć na mapie świata kierunek, w którym odlatują bociany. Następne pytanie to jest żywy ogród, który zawsze przygotowujemy na każdy konkurs. Mamy w tym ogrodzie czasami po 100 i więcej roślin. Dzieci je rozpoznają z natury. Wiemy, że mają z tym ogromne trudności, więc konkurs jest jakby formą nauki i rozpoznawania tych roślin, z którymi one najczęściej się spotykają.
Łatwo nie było, ale dzieci dały radę. W samej konkursowej zabawie chodziło o wiedzę, ale także o integrację.
Jest to już siódma edycja naszego konkursu. Placówki bardzo chętnie biorą w nim udział. Jest on dostosowany do potrzeb i do możliwości uczniów z niepełnosprawnością intelektualną.
Największą wiedzą na temat segregacji śmieci, bocianów i ogrodów wykazali się uczniowie ze szkoły podstawowej nr 53.